O, fajnie, że wpadliście. Cześć. Poczekajcie, wyłączę muzykę. Dla tych, którzy mnie nie znają, jestem Rico Grabarz. W poprzednich materiałach pokazywałem wam, jak sobie poradzić na wyspie. Dzisiaj opowiem trochę o wyspie i o atrakcjach, jakie można tu znaleźć. Zanim jednak wyruszymy na zwiedzanie, proszę was o pozostawienie okejki pod filmem, zasubskrybowanie kanału, najlepiej z dzwoneczkiem. Okej, szybko się przebiorę, wezmę niezbędne rzeczy i możemy wyruszyć. Sam teren ma sto czterdzieści cztery kilometry kwadratowe. Jest gdzie się zgubić. Usytuowane są tu metropolie, w których znajdziesz wiele przydatnych rzeczy. Zobacz, ile jest wolnych mieszkań. Oczywiście, jeżeli nie przeszkadza tobie miejski zgiełk, wieczne remonty, ciągłe korki, trudni sąsiedzi i problemy z parkowaniem. Dla swoich pociech znajdziesz wiele placów zabaw oraz renomowanych szkół. O ile jakiś nauczyciel przeżył. Wykrywalność przestępstw przez policję wynosi zero procent, a opieka medyczna nie istnieje, więc lepiej dbaj o siebie. Dla tych, którzy mają już dosyć miejskiego życia, polecam mniejsze miasteczka. Może mniej domów do przeszukania, ale jest o wiele spokojniej. Dla osób pragnących poobcować z naturą są małe wioski. Czas się tu zatrzymał, a jak jesteś farmerem i chcesz założyć swoje rancho, wyspa to idealne miejsce. Dosyć już o nieruchomościach. Przejdźmy do stref klimatycznych, jakie występują na wyspie. Na południu kraju mamy klimat tropikalny. Tu mnie spotkasz najczęściej. Gdy szukam sprzętu wędkarskiego albo leżę gdzieś pod palmą, pijąc drinka z parasolką, przyglądając się zombiakom w bikini. Jest to mój ulubiony klimat. Wygląda jak rajska wyspa, ale nie dajcie się zwieść pozorom. Woda jest ciepła i przejrzysta, a plaże czyste i bez Januszów z parawanami, którzy opalają się z Haliną słuchającą na cały regulator o miłości w Zakopanem. Jednak poza kurortem wakacyjnym ziemia jest tu sucha i spalona. Trudno tu znaleźć jedzenie, chyba że nie przeszkadza ci jedzenie larw na obiad, a oliwek na kolację. W tym rejonie temperatura w cieniu wynosi trzydzieści pięć stopni. Radzę się dobrze nawadniać i używać kremów z dużym filtrem. Kolejny klimat na wyspie to klimat umiarkowany. Występuje w nim niezwykle bujna roślinność. Ta strefa klimatyczna jest najlepsza dla nowych mieszkańców. Domyślam się, że chodzi wam po głowie pytanie. Grabarzu, dlaczego najlepsze dla nowych mieszkańców? Odpowiedź jest prosta, ponieważ w tym rejonie znajdziesz najwięcej jedzenia. Bez problemu możesz tu żyć, żywiąc się samymi grzybami, które świetnie nawadniają, lub owocami leśnymi, które mają w sobie wiele witamin. Jak już mówiłem, dbaj o siebie, bo służba zdrowia tutaj nie funkcjonuje.
Ostatnia strefa klimatyczna to klimat okołobiegunowy. Tu mnie rzadko spotkasz, poza jednym wyjątkiem. Opowiem o tym za chwilę. Lód to ja toleruję, ale tylko w kostkach i to najlepiej w moim drinku z parasolką na jednej z plaż na południu. No dobra, dla was zrobiłem wyjątek. Pojechałem w okolice, w której zaczyna się wieczna zmarzlina. Tylko zobaczcie, jak temperatura gwałtownie spada. Dalej nie idę. Chyba że do Zielonej Mili. To jest ten wyjątek, o którym przed chwilą mówiłem. Drugie najlepsze miejsce na wyspie, gdzie można ostro zatankować i przetańczyć całą noc. Dlaczego drugie? Bo pierwszym takim miejscem jest bar u sąsiada na serwerze Stan Wojenki, na który was serdecznie zapraszam. W Zielonej Mili znajdziesz wygodne loże oraz dance floor. Szukamy D J-a, bo ostatni zmienił się w Mapeta i musieliśmy go zutylizować. A to numer jeden na mojej liście miejsc, w których można się znieczulić. Knajpa u sąsiada. Poznacie go, gdyż planujemy nagranie materiału na temat gotowania. Na wyspie nie ma sobie równych w tej dziedzinie i potrafi godzinami opowiadać o gotowaniu i przyrządzaniu drinków. Sąsiad zapewnia także catering na wszystkie imprezy na serwerze. Mówiliśmy już o strefach klimatycznych. Teraz pozwólcie, że wspomnę coś o pogodzie. Jest to ważny temat do omówienia. Pozwoli ci on lepiej przygotować się do dalekich wypraw. Pogoda na wyspie jest nieprzewidywalna. Zmienia się dynamicznie. Wychodzisz na polowanie w piękny słoneczny dzień, a za chwilę zbiera się wiatr i rozpętuje się burza. Z tego powodu warto zabrać ze sobą przeciwdeszczówkę. Możesz ją znaleźć lub zrobić samemu. Dzięki takiemu sprzętowi będziesz miał mniej ubrań do suszenia. Najlepiej jednak oberwanie chmury przeczekać w jakimś domku przy ognisku. Ja tak robię. Zwłaszcza jeśli na polowanie wybieram się na motorze. Skoro wspomniałem już o motorze, to opowiem Wam o kilku najpopularniejszych środkach transportu. Przypominam, że wyspa ma sto czterdzieści cztery kilometry kwadratowe. Nie jestem aż tak szalony, by po całej wyspie poruszać się pieszo. Czy ja wyglądam na pielgrzyma? Można tu znaleźć lub kupić wiele pojazdów takich jak ten, na przykład Cross. A propos, na sąsiedniej wyspie znajduje się idealnie przygotowany tor wyścigowy. Nadaje się on do testowania naszych rumaków lub organizowaniu wyścigów. Niedawno na serwerze Stan Wojenki odbył się wyścig crossowy, w którym główną nagrodą był piękny czerwony pick-up. Skrót z tego wyścigu znajdziecie na moim kanale YouTube, a całą imprezę na Twitchu. Link do mojego Twitcha znajdziecie w opisie filmu. Dla miłośników czterech kółek dostępne są takie samochody jak S U V czy pick-up. Dla mniej wymagających quady. Ja osobiście mam inne poczucie estetyki. Zawsze chciałem mieć takie coś, właśnie po to, by wozić ją. Kupiłem czerwony ciągnik, kupiłem czerwony ciągnik. Jeżeli jednak nie stać cię na zakup samochodu albo masz pecha i nie możesz żadnego znaleźć, zawsze możesz wykraftować sobie taczkę. Ma trochę miejsca na znaleziony staw podczas przeszukiwania budynków, ale dość trudno znaleźć osobę, która będzie cię wszędzie wozić. W lewo, w lewo!
Z paliwem do naszych pojazdów nie ma problemów. Dostępne są całodobowe stacje benzynowe. Tu jednak muszę Was ostrzec. Często obsługa na stacji ma bombowe poczucie humoru. Bombowe. Rozumiecie? Mieszkam na wybrzeżu, w związku z czym często poruszam się motorówką w celu przeszukiwania nadmorskich miejscowości. Motorówkę zatankujesz w portach. Tu także bywa wesoła obsługa. Jeśli zapomnisz zalać bak, zawsze możesz wrócić do domu wiosłując. Płynie łódź moja wzburzony morzem, brzegu nie widać, a w żagle wieje. Inny by pewnie już stracił głowę, ja się tylko śmieję. Łódkę wykorzystuję nie tylko do plądrowania nadmorskich miejscowości, przecież nie jestem wikingiem, ale także do wypraw na ryby. Są one doskonałym źródłem witamin oraz minerałów. Jest możliwość połowu ryb słonowodnych, takich jak tuńczyk, lub słodkowodnych, takich jak karp. Na północy znajdziesz duże jezioro, w którym ponoć można złowić suma. Oczywiście gatunków ryb jest dużo więcej niż te, które wymieniłem. Takie Eldorado dla wędkarzy. Ci, którzy lubią wędkować, nigdy nie chodzą głodni. Aby łowić, nie wystarczy granat czy akumulator. W tym celu konieczna będzie wędka. Spokojnie, nic nie musisz przywozić ze sobą. Cały sprzęt jesteś w stanie znaleźć sam lub wykraftować. Możesz nawet znaleźć spławiki ze świetlikiem, które idealnie nadają się na połowy nocne. Zasada wędkowania jest prosta. Na wędkę nawijasz żyłkę, dobierasz spławik w zależności od tego, czy łowisz za dnia czy nocą. Do tego haczyk i przynętę. Zarzucasz zestaw i czekasz na branie. Jak ryba weźmie, zacinasz lewym przyciskiem myszy, a rolką zwijasz lub rozwijasz żyłkę. W teorii jest to proste. W praktyce to wygląda tak. Ty dla mnie jest. Kolejną atrakcją wyspy jest łowiectwo. Jest tu wiele ambon, na których czasem można znaleźć fajny sprzęt lub wypatrzyć zwierzynę. Polowanie trwa zdecydowanie dłużej niż wędkowanie, lecz daje więcej profitów. Dzięki skórze z twojej ofiary wykraftujesz przydatne rzeczy, a mięsa daje tyle, że wykarmisz nim cały pułk ułanów wielkopolskich. Podczas swoich myśliwskich wędrówek możesz wpaść na dziki, kozy, pospolite szaraki, czyli zające, możesz spotkać konia, osiołka, a nawet jelenia. Jeśli nie trafisz na polowaniu na zwierzęta, które wymieniłem, możesz zawsze upolować kruka czy mewę, te są zjadliwe. W lasach spotkasz też wilki czy niedźwiedzie, z których będziesz mógł zrobić sobie ładny dywanik.
Jeżeli jesteś weganinem pacyfistą i brzydzisz się mięsem i bronią, a jedyne co jadasz to wegańskie parówki prosto z półek w sklepie, możesz mieć mały problem. Sklepy są dość słabo zaopatrzone, a sprzedawca bywa dość nerwowy. W tym celu możesz przerzucić się na najstarszy zawód świata, czyli zbieractwo. Przy domowych ogródkach znajdziesz wiele warzyw i owoców, które pomogą Tobie w utrzymaniu formy i zdrowia. Jak już wspomniałem, służba zdrowia nie istnieje i najlepiej zapobiegać niż leczyć. Teraz atrakcja dla miłośników zwiedzania bunkrów. Domyślam się, że jest was tu wielu. Problem jest w tym, że bunkry są chronione. Poza zgrają zombiaków przechadzającą się między militarnym sprzętem, który tu można znaleźć, spotkasz roboty, które tylko czekają na to, by wpakować tobie kulkę między oczy. Takich baz znajdziesz kilka na mapie. Niektóre są chronione lepiej, a inne gorzej. Wśród drzew możesz odnaleźć też stare bunkry. Raczej nie znajdziesz w nich jakiegoś nowego sprzętu, a raczej stary, pordzewiały karabin czy tam bagnet. Ale dla koneserów takich fortyfikacji i miłośników historii jest to perełka godna uwagi. Jeżeli jesteś miłośnikiem mody i nowoczesnych stylówek, możesz poczuć się tu jak w lumpeksowym raju. Ilość ubrań, jakie możesz tu znaleźć, jest ogromna. Ja już mam pełne dwie szafy, a nadal znajduję coś, czego wcześniej nie widziałem. Gdyby ktoś zadał mi pytanie, co uważam za najlepszą atrakcję na wyspie, to musiałbym się poważnie zastanowić. Hmm. I chyba was zaskoczę, bo pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to mapety. Możesz robić z nimi wszystko. Możesz do nich strzelać z łuku, ze strzał drewnianych, metalowych, aluminiowych, karbonowych, wybuchowych. Możesz grać nimi w baseball, ciąć maczetą, nożem, możesz rzucać w nie granatem, gwiazdką. Tych atrakcji jest dużo więcej. Wymieniłem tylko te, które udało mi się odnaleźć. Niebawem na moim kanale pojawią się poradniki na temat gotowania, który nakręcę wraz z sąsiadem, oraz poradnik małego wędkarza. A po jego ukończeniu otrzymacie kartę wędkarską Scum. Materiał nagrywałem w większości na serwerze Stan Wojenki. Link do Discorda serwera znajdziecie w opisie filmu. Zachęcam również do polubienia mojego kanału na Twitchu, gdzie często wieczorami możecie oglądać, jak przemierzam wyspę. Link do kanału Twitch także znajdziecie w opisie filmu. Może jednak przestanę grać, bo zaczynam się czuć jak Kakofonix z Asterixa. Pozdrowienia dla całej ekipy z serwera Stan Wojenki. Podziękowania dla Merlina za wożenie mnie taczką po okolicy. Mówił dla was Rico Grabarz.